Witam Państwa w programie Kronika Policyjna. W ostatnim tygodniu strzelińscy policjanci ujawnili i zatrzymali 5 osób, które posiadały przy sobie narkotyki. 3 października w miejscowości Wąwolnica strzelińscy policjanci zatrzymali 19-latka, który kierował rowerem, będąc w stanie po użyciu alkoholu. W trakcie kontroli mężczyzna posiadał przy sobie 0,17 grama amfetaminy. 4 października w Strzelinie w trakcie kontroli samochodu osobowego należącego do 31-letniego mieszkańca naszego powiatu policjanci ujawnili 0,71 grama marihuany. 5 października podczas patrolu w jednej z miejscowości gminy Wiązów policjanci zauważyli dwóch piętnastolatków. Jeden z nich na widok radiowozu odrzucił woreczek z zawartością marihuany o wadze 0,44 grama. 7 października strzelińscy policjanci zatrzymali 35-latka, mieszkańca Strzelina, który posiadał przy sobie woreczek strunowy z marihuaną o wadze 0,34 grama. Nieletni odpowiedzą przed sądem dla nieletnich, pozostałym sprawcom grozi kara do 3 lat pozbawienia wolności. Dziękuję za uwagę, do zobaczenia za tydzień.